Napraw swój głos. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Najważniejsza jest oferta, którą składam. Omówię zalety naszego produktu, pokażę nasze wartości, doświadczenie, a w razie problemów powiemy, że możemy wykonać próbne zamówienie. A co do ceny, no to mamy przygotowany wariant 1, 2, 2, trzeci z jakimś rabatem, aby zachęcić. No, to wszystko ważne rzeczy rzeczywiście, ale ja powiem, że zanim do tych spraw dojdziesz i przygotujesz się, opracujesz swoją propozycję, to najpierw zastanów się, czy nie trzeba naprawić swojego głosu. Bo wszystkie wymienione argumenty musisz przecież powiedzieć podczas spotkania. I do tego, jak to powiesz, od tego, jak to powiesz, zależeć będzie, czy będą cię słyszeć, czy będą cię słuchać, a może nawet zrozumieją coś z tego. Nawet najlepsze cuda, jakie chcesz powiedzieć klientowi, muszą najpierw wybrzmieć, a więc napraw swój głos.
Good morning, sir. Could I interest you in this marvelous brush?
I can't understand a word you say. Beat it.
Yes, sir. Good afternoon, sir. Would you be interested in this beautiful brush?
Listen, Mac, don't come around here mumbling like an idiot.
To Kaczor Donald, który kupił tabletkę głosu i głos swój naprawił.
Ah, good morning, madam. Would you care to purchase a very fine brush?
You have such a fine, forceful voice. I can't help but buy several.
Thank you, madam.
Did someone say brushes? I'll take one. Me too.
No tak, to żart, ale to prawda poza jedną rzeczą. <laughs> No nie kupisz tabletki głosu. Zresztą kaczorowi tabletki się skończyły i znowu wróciło to samo. Wróciła kacza mowa. Przecież wiesz, że nawet najlepsze rzeczy powiedziane w sposób denerwujący lub nudny po prostu mogą nie wybrzmieć, mogą zostać pominięte, mogą być niesłyszane. Choć wydaje się, że mówimy, to nie rozumieją. Kaczor Donald kupił sobie tabletkę. To oczywiście żart, nie ma takich tabletek. Ale jeśli uważasz, że twój głos jest narzędziem pracy, to napraw go albo popraw. Lub zmień, aby był lepszy, aby pomagał tobie.
Popatrz. Ludzie rodzą się z pewnymi umiejętnościami i głos jest takim czymś, ale wiesz, że to ważne narzędzie pracy, to poćwicz go i spraw, aby chociaż nie przeszkadzał. Nie podejmuję się tutaj prawić morałów na ten temat. Są z pewnością lepsi fachowcy ode mnie, ale pokażę Ci kilka prostych zasad, które pomogą lepiej się komunikować, a przez to lepiej sprzedawać. Które sam jako samouk wypracowałem na sobie i naprawiłem swój głos w jakimś stopniu. Dlaczego? Bo dzięki temu mogłem więcej sprzedawać. To dlatego, tylko dlatego. Ton głosu. No to podstawowe narzędzie wpływu. Z tonu głosu możesz poznać, w jakim stanie emocjonalnym znajduje się rozmówca. Ale twój ton głosu pokazuje też nawet nieświadomemu rozmówcy, w jakim stanie emocjonalnym jesteś ty. A to ma wpływ na ocenę tego, co mówisz. Popatrz. Każdy ma jakiś ton głosu i ty też jakiś masz. Głęboki, niski ton. Daje sygnał o dojrzałości rozmówcy i skupia uwagę, nie rozprasza. Poza tym ma szansę generować zaufanie do takiej osoby, do ciebie. No ale z tym należy uważać, bo zbyt głęboki, zbyt niski głos powoduje, że odbieramy taką osobę jak jakiegoś mrocznego typa. Mroczny, pewny siebie głos to sygnał, że zbyt pewny siebie rozmówca jest kimś ważnym i może podkreślać cechy przywódcze, na przykład. To dyrektorzy tak mają, prezesi lub wielcy liderzy, na przykład Barack Obama. Świetny mówca, miał naturalnie niski głos i wyćwiczył umiejętność obniżania go jeszcze, plus mówienia głośno i nieco wolniej, niż wydawało się, że należy. Był fenomenalnie odbieranym politykiem. Ale ty nie jesteś politykiem, więc ostrożnie z tym. Jako handlowiec <laughs> możesz być postrzegany jako zbyt pewny siebie, wręcz zarozumiały mówca. Zbyt niski ton głosu plus mówienie głośniej niektórych rzeczy plus wolno wypowiadane słowa dobre są dla mesjaszy. Jeśli jesteś mesjaszem, no to niech to będzie twój styl. Zbyt cicho może być odbierane jako oznaka niepewności. Jeśli mówisz zbyt cicho. No nie może, tylko będzie tak odbierane. Jeśli chcesz kogoś do czegoś przekonać, nie możesz mówić zbyt cicho, bo to może być odebrane jako słabość, niepewność, wycofanie. Dokładnie takie samo odczucia negatywne powstają, jeśli mówisz zbyt głośno, zbyt wysokim tonem, no to wręcz odrzuca, jeśli mówimy za szybko i zbyt wysokim tonem, prawda, takim szybkim słowotokiem.
No tak. Za wysoko źle. Za nisko niedobrze. Za głośno źle. Za cicho też źle. No to jak mówić? Po ludzku. Normalnie. W zgodzie ze swoją naturą. Ważne jest tak naprawdę coś innego. Każdy ma jakiś swój naturalny ton głosu, barwę. I to jest naturalne, to jest twoje. I na tym bazuj, ale naturalność to za mało. Najważniejszym elementem jest umiejętność zmiany tempa i barwy głosu, swojego głosu w trakcie rozmowy. Popatrz. Rozmowa trwa z reguły jakiś czas. A najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to zanudzić słuchacza. Zaufaj, najważniejszą rzeczą jest oczywiście unikanie skrajności i umiejętność zmiany swojego tonu głosu, tempa, wysokości, w zależności od tego, co mówisz. To skupia uwagę i daje wrażenie osoby wiedzącej, co mówi. Jednostajny ton i forma przez całą rozmowę, obojętnie jak to mówisz, ale w ten sam sposób powoduje, że to zaczyna nużyć i zamiast skupiać czyjąś uwagę, rozpraszasz ją i to wszystko, co mówisz, znika. Jeśli mówisz jednym tonem. Jasne. Ustaw swój głos o ton niżej niż zwykle. Mów wyraźnie. Mów tak jak piszesz. Czyli wstawiaj spację między słowami. Stosuj pauzy. Czyli czasami wstaw 2-3 spacje pomiędzy słowami. Zwłaszcza jeśli chcesz coś podkreślić, powiedzieć coś ważnego. To to ważnego poprzedź pauzą. Wtedy to, co jest po pauzie, będzie wydawało się ważniejsze. I najważniejsze, nie mów jednostajnie. Rzeczy ważne mów niżej, nawet nieco ciszej niż całość. To skupia uwagę. Zwracaj uwagę na zakończenia zdań. Czasami mamy wszyscy tendencję do przyspieszania końcówek i podnoszenia tonu dźwięku naszego na końcu. No bo chcemy coś powiedzieć szybko, a przez to dźwięk staje się wyższy, bo chcemy coś powiedzieć szybko i dużo tych słów musimy użyć i ta końcówka się robi wtedy taka. Końcówka zdania, jeśli ma wybrzmieć, musi być powiedziana nieco wolniej niż całość i nieco niższym tonem. To skupia uwagę. Podnoszenie dźwięku działa zupełnie odwrotnie. Zwracaj na to uwagę. To błąd, jaki popełniamy wszyscy. Nie przyspieszać w końcówkach zdania. Zrób dokładnie odwrotnie. Zwolnij pod koniec zdania. To cholernie ważny element, aby to, co na końcu brzmiało wyżej, lepiej, bo zniknie.
Oczywiście to tylko kilka wskazówek, a to, co warto zapamiętać, to przede wszystkim obniż swój ton o jeden. Obniż swój głos, przepraszam, o jeden ton. No przecież można mówić normalnie takim tonem jak ja teraz, a w pewnym momencie, kiedy chcę powiedzieć coś ważnego, po prostu zrobię to nieco niższym głosem i nawet nieco ciszej. Potem wrócę do normalnego mojego trybu mówienia. Pilnuj się, aby nie przyspieszać, nie skracać i nie mówić słowotokiem. To, że w krótkim czasie chcesz powiedzieć dużą ilość słów i myślisz, że z tych słów będzie wynikało to, że ktoś sobie wybierze to, co dla niego najważniejsze jest, a jeszcze końcówki przyspieszając bardzo szybko, mówiąc, skracając dostępy między słowami, to nie wynika z tego nic poza jedną rzeczą, że nie będziesz kompletnie zrozumiany. Mów wolniej i mniejszą ilością słów. Stosuj pauzy. To skupia uwagę. Oczywiście za dużo pauz, za dużo ciszy i milczenia może powodować, że nie wiesz, co powiedzieć. To też jest ostrożnie z tym, to trzeba ćwiczyć. Ale ważną rzeczą to jest to, jeśli mówisz coś normalnie do ludzi, normalnym tonem, nawet zmieniając swoją modulację, a na końcu chcesz, aby wybrzmiało coś bardzo ciekawego, bardzo ważnego z twojego punktu widzenia, jakaś wartość, to po prostu mówiąc to zatrzymaj się na 3 spacje i zanim to powiesz, wstrzymaj na chwilę głos i powiedz to po pauzie. I aby rozmowa z tobą była ciekawa, zmieniaj ton, barwę i tempo w trakcie rozmowy. To jest klucz do skupienia uwagi. Mów szybciej, mów wolniej, stosuj pauzę, zmieniaj, moduluj, aby cały czas bodźcować klienta, nie mówiąc jednostajnym tempem cały czas w ten sam sposób, czy nisko, czy wysoko, ale jednostajnie. I mów wyraźnie. Wyraźnie oznacza, kurde, wyraźnie. Po prostu wyraźnie. Zwłaszcza kiedy mówisz o rzeczach trudnych i skomplikowanych, mów je wyraźnie. Oczywiście wszystko musi być skorelowane z tym, co mówisz, z treścią, z przekazem. Jeśli witasz się na początku rozmowy, to nie zwalniaj tempa, bo wyjdziesz na dziwaka jakiegoś. Dzień dobry. Nazywam się Tomasz Jakubowski i przyjechałem do pana. No tak nie mów. Początek musi być dynamiczny. Nie czaruj na samym początku. Ale jeśli już mówisz o sprawach ważnych i chcesz, aby wybrzmiały, to nie zatapiaj ich w morzu innych słów, ponieważ to zginie. Powiedz jak najmniejszą ilością słów, stosując pauzę przed ważnym tematem. A co jest istotą? Powiedz wolniej, ciszej i niższym tonem. I wyraźnie.
Głos to tylko jeden element skutecznej komunikacji. Skupienie się tylko na nim jest potężnym uproszczeniem, zbyt dużym. To tak zwany parajęzyk to coś o wiele bardziej skomplikowanego i cholernie ważnego i skutecznego w komunikacji z ludźmi. Czyli w sprzedaży też. My mówimy tylko o głosie w tym podcaście. Jak poprawić swoją dykcję? No, na przykład ćwicz z czymś w ustach. Mów, pomimo tego, że nie sposób niczego normalnie powiedzieć, ale to cholernie pomaga. Popatrz. Ten aktor pokazał mi, jak to robić. Trzymając w ustach w ten sposób, nie sposób normalnie mówić. Ale pomimo to staraj się. Męczysz swoje mięśnie wtedy <laughs> do tego stopnia, że po wyjęciu z ust zobaczysz, że będzie ci łatwiej mówić. To tak jakbyś biegł z obciążeniem, a raptem zdjął obciążenie. Potem ludzie mówią wyraźniej, ja to też miałem i to ćwiczyłem. To proste ćwiczenie poprawiające jakość mówienia, dykcji, głosu, wszystkiego. Dlaczego? Bo to jakby siłownia dla twoich mięśni. Mięśni odpowiadających za mowę. Wygląda to zabawnie, ale to działa. Zapewniam, sam jeżdżąc kiedyś samochodem, dawno temu, gadałem w ten sposób do siebie i to mi w jakimś stopniu pomogło. Dalej mam problem z dykcją i z tym, że łapię się na przyspieszaniu, na skracaniu. I to nie skończy się nigdy. Nawet jak wydaje ci się, że już jest okej, oznacza tylko, że ci się wydaje. Tak jak zawodowy sportowiec ćwiczy swoje mięśnie cały czas. Tak głos podlega dokładnie temu samemu. To jest ciekawe. Nagrywaj się. Sama, sam. I słuchaj tego, co mówisz. Najpierw czytając kartki. Ale w normalnych sytuacjach nie czytasz z kartki, <laughs> więc potem włącz mówienie z pamięci. Na przykład ćwicz przed spotkaniem to, co chcesz powiedzieć klientom. I nagrywaj. Ale mów z pamięci. I słuchaj, zapewniam, że dostrzeżesz rzeczy do poprawy. Dostrzeżesz. No dobrze, ale co jest najlepsze? Wszelkie teoretyczne ćwiczenia i nagrywania są teoretyczne. Liczy się tylko to, jak wypadasz w interakcji z innymi ludźmi, kiedy pojawia się stres, kortyzol. Dlatego nagrywaj się podczas realnych spotkań. Wtedy dopiero dostrzeżesz to, co w innych sytuacjach jest niewidoczne. Dostrzeżesz siebie w interakcji z innymi i dostrzeżesz to, co jest najważniejsze. Głos możesz ćwiczyć, zmieniać, modelować dokładnie tak jak mięśnie brzucha czy bicepsy. Trzeba tylko chcieć.
Pomęczyć siebie samego. Ciekawostka. Na zajęciach dedykowanych pewnej jednej firmie dla rozluźnienia zastosowałem pewną zabawę. Otóż każdy uczestnik występował przed całą grupą, pojedynczo, czytając pewien tekst. Czasami był to tekst, instrukcja obsługi odkurzacza Zelmer. Czasami instrukcja użytkowania tamponów. No to dla mężczyzn było dedykowane w szczególności. Z kartki czytają pojedynczo, a cała reszta ocenia, wystawiając opinię. Podoba się, nie podoba i punkty. Robiłem to kilka razy. Zawsze, ale to zawsze wygrywają ci, którzy mają jedne z najlepszych wyników w sprzedaży. I to nie jest przypadek. W jednej z firm wygrała zresztą pewna dziewczyna, młoda, fajna dziewczyna. Wygrała zdecydowanie. Była to osoba pracująca na słuchawce. Po prostu obsługiwała tak zwane lidy. Sprawdziliśmy to. Miała niesamowitą skuteczność w umawianiu spotkań. Dlaczego? Ta dziewczyna miała cudowny głos. Taki niski, trochę męski. Poza tym jak ona mówiła, wręcz aktorsko. I to powodowało, że ludzie umawiali się na spotkania. W pewnym biurze nieruchomości zaczął pracować kiedyś taki mój znajomy aktor, młody. No była wtedy pandemia, zamknęli mu teatry, więc nie było jak zarabiać, no trzeba z czegoś żyć, no to zaciągnął się do biura nieruchomości, bo jak stwierdził, tam można szybko i dużo zarobić. No, nie można. To nie takie proste. Ale ten chłopak nie miał pojęcia, co robić, bo nigdy nie pracował w handlu, więc poszedł do biura nieruchomości. Posadzili go na tak zwanych pozyskach. No, kto wie, co to są pozyski, to zdaje sobie sprawę z tego, jakie to trudne, upierdliwe i męczące. No musisz dzwonić i męczyć tych ludzi, którzy nie chcą z tobą rozmawiać. I musisz pozyskać ich nieruchomość na wyłączność, najlepiej oczywiście, opowiadając im jakieś bajki. A więc dzwonił i odczytywał wcześniej przygotowane skrypty rozmów handlowych, jakie mu tam przygotowali. Po kilku takich odczytach <laughs> nieskutecznych, no zrozumiał ten mądry chłopak, o co w tym chodzi, no i zaczął gadać już po swojemu. Czyli po prostu swoimi słowami mówił to, co było w skrypcie, ale po swojemu. Ale jak on to mówił? Jak aktor. Okazało się, że jego skuteczność była kilka razy większa niż wszystkich innych. Ludzie zapraszali go na spotkania bez jakiegoś większego problemu. A jak on mówił, jak trafiał na kobietę, no to było 100% pewności, że na pewno się z nim umówi. Z facetami nieco gorzej mu szło, wiadomo, ale to i tak było znacznie powyżej średniej tego biura. Tylko głos. Tylko głos to zmienił. Żadne umiejętności. Samym głosem wygrywał. I jeszcze jedna sprawa. Nie gadaj tyle. Nie musisz. Rozmowy handlowe z reguły kojarzą się z tym, że handlowiec gada. Ja wiem, że jak spytasz setkę handlowców, jak prowadzić rozmowę, to większość powie, że trzeba pytać i słuchać. Tak, tak, tak. Ale jak zaczną w praktyce, to gadają jak nakręceni. Włącza się słowotok i pozamiatane.
A w słowotoku znikną rzeczy ważne. Poza tym, jeśli chcesz mieć kontrolę nad rozmową, chcesz dostrzegać reakcje, mikroekspresje twojego rozmówcy, no to nie możesz gadać, bo nie dostrzeżesz nic. Poza człowiekiem, który tylko czeka, aż skończysz i niewiele z tego rozumie, co do niego mówisz. Nie gadaj tyle. Jak nie gadasz, to zaczniesz siłą rzeczy słuchać i dostrzegać to, jak reaguje twój rozmówca na ciebie, na twoją propozycję, na wszystko, bo nie gadasz, tylko obserwujesz i widzisz, więc nie gadaj tyle.
Zwiększyliśmy zatrudnienie, rozbudowaliśmy flotę transportową, zwiększyliśmy powierzchnię magazynową do 40 tysięcy metrów kwadratowych. Świadczymy naszym klientom usługi na najwyższym poziomie, dlatego korzystają z nich oni w coraz większym stopniu.
Wszyscy tacy sami, jak klony.
No po prostu przede wszystkim dlatego, że klient jest dla nas najważniejszy. I to się wszystko opłaca, tak? I nam rośnie, a wszystkim innym opada. Bo klient jest dla nas najważniejszy.
Wiedzieć to jedno, robić to w chwili stresu to coś zupełnie innego. Więc nie gadaj tyle. Poćwicz, napisz sobie, poćwicz to, aby to, co mówisz, zwykle okroić do połowy. Poza tym, twoje wypowiedzi nie mogą być długie. Ludzie słuchający są w stanie wytrzymać i zrozumieć jedno, może dwa zdania. Zapamiętaj coś z tego. A potem muszą mieć odstęp, przerwę. To tak mów. Tak po prostu jest. Jeśli zawalisz człowieka pięcioma długimi zdaniami, zapamięta fragment. I to najczęściej nie wiesz, który. <laughs> Najczęściej wszystko zleje się w jedną papkę słów, w jedną masę i jakichś dziwnych dźwięków. Jeśli już musisz zastosować dłuższą wypowiedź, to co najważniejsze, powiedz po pauzie, zmieniając ton i tempo. Wtedy masz szansę, że zapamiętają więcej, lepiej i to, co chcesz, żeby zapamiętali. Okej, a teraz komplikacja największa. Jeśli najczęściej rozmawiasz przez telefon, wtedy twój głos staje się najważniejszy. Jeśli chcesz być lepiej odbierany przez telefon, musisz mówić jeszcze mniej, jeszcze wyraźniej, z jeszcze większą kontrolą tempa, tembru, tonu i dokładności. Przez telefon twój głos jest ważniejszy od tego, co mówisz. Zaufaj, to jest o wiele ważniejsze. A jeśli chcesz trochę magii, to uśmiechaj się. Po prostu uśmiechaj się, jak mówisz przez telefon. To będzie słychać. Słychać twoje pozytywne, serdeczne, pogodne nastawienie. Nie bądź poważny. Wszędzie i zawsze się uśmiechaj. No są chyba tylko dwa miejsca, w którym uśmiechać się nie powinieneś, możesz przeszkodzić. Na przykład jeśli pracujesz w zakładzie pogrzebowym lub w urzędzie skarbowym i właśnie nakładasz kary podatnikom. No to się może nie uśmiechaj. Poza tym uśmiechaj się zawsze, <laughs> wszędzie. Nawet jeśli masz coś trudnego do zakomunikowania, to się kurde uśmiechaj. Każdy rodzi się z jakimś głosem i jakimś sposobem mówienia. Ale to, że początkowo natura obdarzyła nas czymś, to nie znaczy, że do końca życia tak ma być. Ćwicz, czytaj, zmieniaj, poprawiaj. Wszystko możesz zmienić, nawet swój głos, twój wygląd, twoje zachowanie, jeśli tylko tego chcesz.
Aha, ja już to kiedyś mówiłem, ale nie spiesz się do cholery, nie spiesz się. Nawet jeśli nie masz czasu, to się nie spiesz, bo to widać, to czuć i nie ma nic gorszego, jeśli dasz odczuć rozmówcy, że się spieszysz, że nie masz dla niego czasu. Ja wiem, możesz nie mieć czasu, ale nie wolno dać tego po sobie poznać. Jeśli nie masz czasu, to nie rozmawiaj, bo w ten sposób spieprzyć można wszystko. Jeśli ciekawi Cię ten temat, ciekawi Cię temat umiejętności handlowych, to zacznij od książki. A po więcej zapraszam tu. www.kalski.com.pl trening. Tam znajdziesz dostępne terminy, najbliższe treningu umiejętności handlowych, w którym o głosie i sposobie komunikacji jest pewien fragment i też pokazujemy, jak to rozwijać. W takim razie cichym, spokojnym głosem życzę Ci dobrego dnia. Kalski, jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie.